Jedną z najdłuższych inwestycji realizowanych w Wałbrzychu jest bezapelacyjnie oprócz obwodnicy miasta Strażnica Państwowej Straży Pożarnej. Jeszcze kilka miesięcy temu ukończenie budowy trwającej blisko dziesięć lat stało pod znakiem zapytania. W dwa tysiące jedenastym roku udało się pozyskać dzięki staraniom Starostwa Powiatowego pięć i pół miliona złotych. Budowa strażnicy ruszyła w dwa tysiące trzecim roku i nie można powiedzieć, że tempo prac było zaskakujące. W trzy lata później nastąpiła restrukturyzacja Państwowej Straży Pożarnej. Zlikwidowana wtedy została jednostka w dzielnicy Rusinowa przy ulicy Noworudzkiej. Zmniejszono liczbę strażników, a budowę wstrzymano. Kilka następnych lat strażnica stała praktycznie w stanie surowym i niszczała. Komendant Straży Pożarnej ubiegał się o podjęcie stosownych działań w kierunku ukończenia budowy. Chodził, chodził i wychodził. Nowy starosta powiatu wałbrzyskiego, o czym przyznaje się teraz z uśmiechem, nie spał po nocach, myśląc o zakończeniu dziesięcioletniej inwestycji.
Otwarcie jednostki ratowniczo-gaśniczej przy ulicy Ogrodowej, tej nowej strażnicy, na którą wszyscy tak czekają, mi śni się po nocach. Mam nadzieję, że to już końcówka. Jesteśmy na ostatnim etapie ogłaszania przetargu na wyposażenie. Przygotowujemy wspólnie ze strażą specyfikację i mam nadzieję, że w miesiącu maju strażacy już się przeprowadzą, będą funkcjonowali w dobrych warunkach, w takich, jakich powinni funkcjonować i to dobry znak i dobra informacja dla mieszkańców Wałbrzycha, ale również ościennych gmin. Dzisiaj czujemy się bezpieczni, a będziemy mogli się jeszcze bardziej czuć bezpiecznie.
Z informacji, jakie uzyskaliśmy w Państwowej Straży Pożarnej w Wałbrzychu, wynika, że strażnica zostanie oddana do użytku dokładnie dwudziestego siódmego maja bieżącego roku.
dwudziestego siódmego maja zaplanowane jest w porozumieniu z komendantem głównym Państwowej Straży Pożarnej uroczyste otwarcie jednostki ratowniczo-gaśniczej przy ulicy Ogrodowej.
O tym, że strażnica w północnej części Wałbrzycha jest potrzebna, wspominali niejednokrotnie zarówno mieszkańcy miasta, jak i władze oraz sama Straż Pożarna. Dotąd dzielnice Podzamcze, Pieskowa Góra, Szczawienko, Książ oraz obszar strefy ekonomicznej był obsługiwany przez jednostkę umiejscowioną w dzielnicy Biały Kamień. Sam dojazd do jednej z tych dzielnic szacuje się na około piętnastu minut. W wielu przypadkach to stanowczo za późno.
Dzisiaj ten czas dojazdu z ulicy Przemysłowej przez Wałbrzych w godzinach szczytu jest bardzo długi, a bardzo często mm, krótkie chwile mogą decydować o ludzkim życiu. Także cieszę się, że udało się tę inwestycję dokończyć. Nasza rola dwudziestego siódmego maja, mam nadzieję, dobiega końca. Przekazujemy to strażakom do użytkowania i niech im się dobrze użytkuje i jak najmniej wyjazdów życzę i strażakom, i wałbrzyszanom.
Koszt budowy, która trwała dziesięć lat, szacuje się na ponad osiemnaście milionów złotych. Brakuje jednak jeszcze prawie półtora miliona złotych na to, żeby budowa została całkowicie zakończona, a strażnica wyposażona w odpowiedni sprzęt i meble.
Do zakończenia inwestycji brakowało na koniec roku milion sto czterdzieści siedem tysięcy. W lutym otrzymaliśmy siedemset tysięcy. Jest to kwota, która pozwoli utrzymać tą, ten obiekt przez ten pierwszy kwartał, gdy my nie będziemy jeszcze użytkować, a z drugiej strony wyposażyć we wnętrze obiektu, czyli będą meble, będą urządzenia specjalistyczne, to, co powinno być w środku, a to, co też jest, powiedzmy, no, takim sprzętem już dość mocno zaawansowanym, bo nie, Ukrywam, że uda nam się wyposażyć tą jednostkę w takie elementy, które w wielu jednostkach straży pożarnych nie występują albo występują w ograniczonym zakresie. Nam się prawdopodobnie za te pieniądze uda naprawdę wyposażyć na dobrym poziomie jednostkę. No, problemem zostanie te brakujące około czterystu tysięcy i zagospodarowanie terenu wokół. No bo dzisiaj mamy wykonane place, mamy chodniki dojścia, no ale tereny zielone praktycznie są no nie, niewykonane, czyli dalej są tam zwały ziemi, jakaś dzika roślinność, także jest to, to jest jakby dużym problemem. No problemem też są boisko i bieżnia, które są przygotowane, ale nie ma ostatecznej warstwy, czyli dzisiaj jest wylany szorstki beton, odwodnienia, które są powyżej tego betonu, no brakuje tej wierzchniej warstwy, warstwy, która zapewni bezpieczeństwo, a po drugie no, będzie też odpowiednio wyglądać.
Tutaj będziemy, szykujemy się do zakupu specjalistycznych urządzeń do obsługi aparatów powietrznych, do obsługi specjalistycznych ubrań gazoszczelnych. Jest to związane z tym, że w Wałbrzychu operuje specjalistyczna grupa chemiczna. No tutaj ona no, jest między innymi przeznaczona do no, niekontrolowanych zdarzeń w strefie, w strefie ekonomicznej. Przypomnę też, że ta grupa działa na terenie w zasadzie całego Dolnego Śląska.
Obecnie Straż Pożarna mieści się w wielu budynkach. Po całkowitym przejęciu strażnicy przez P S P w Wałbrzychu zostanie zlikwidowana jednostka w dzielnicy Biały Kamień oraz zostaną oddane budynki przy ulicy Przemysłowej i Matejki, gdzie obecnie znajduje się Komenda Miejska Straży Pożarnej.
Po całej jakby przeniesieniach komendy na ulicę Ogrodową, w naszej dyspozycji zostanie oczywiście nowa jednostka przy ulicy Ogrodowej plus dwa budynki przy ulicy Przemysłowej, gdzie dalej swoją siedzibę będzie miała jednostka ratowniczo-gaśnicza numer jeden.
Tym razem niemal wszyscy mają nadzieję, że wyznaczony termin dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwunastego roku będzie tym ostatnim i od tamtej pory Straż Pożarna będzie na stałe zarządzała nową strażnicą.